Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes. Gotta leave you all behind.
Skoro w dwudziestym i dwudziestym pierwszym wieku najwięksi kreatorzy mody czerpią inspiracje ze znaków zodiaku, to dlaczego nie mieliby tych inspiracji poczerpać ci młodzi, którzy dopiero zaczynają? A zatem dzisiaj inspirowane znakami zodiaku projekty będą oceniane. I teraz tak, Państwa czeka dzisiaj tylko znakomita zabawa i wiele miłych wrażeń. Tyle, że zanim poznają Państwo dwudziestkę, która swoimi projektami będzie walczyć o pierwsze, drugie i trzecie miejsce, muszą Państwo poznać tych, którzy na swoich barkach nieść będą brzemię odpowiedzialności, żeby dobrze wybrać. W gronie jurorów jest także profesor Barbara Hanuszkiewicz. Jest także Dorota Wróblewska. Days of Future Past, duet Sidelings.